Kolejny odcinek rozpoczynam od takiego dania. W poprzednim odcinku pamiętacie, że zostawiłem odrobinę piersi z kurczaka. Podzieliłem na dwie porcje. Nie będę na razie tego mieszał, bo jak dodam ser, to mi się poprzykleja do garnka. Także jutro podgrzeję sobie oddzielnie makaron, oddzielnie piersi z kurczaka i później zmieszam. No i mamy makaron, pesto, ser, piersi z kurczaka. Myślę, że bardzo pożywny posiłek, który da mi energię na resztę dnia i na początek tego odcinka, na który Was serdecznie zapraszam. Zobaczcie, jaka ładna tęcza nad druciakiem wyszła. No i pogoda dzisiaj zrobiła się zdecydowanie lepsza. Ale super! Deszczyk delikatny i słońce. Rzadko coś takiego widać, super. A jak wiedzie za duża dawka kofeiny? Mamy kolejny dzień. Ptaszki ładnie śpiewają. Dwa kampery dojechały. A ja zmieniam lokalizację i jadę na kolejną plażę na tym jeziorze. Podjechałem. Jak widzicie, aut dużo. No bo dzisiaj jak nagrywam odcinek jest niedziela. Także przyjezdnych sporo Włochów. No i zaraz zobaczymy, jak wygląda plaża. No powiem wam tak. Tutaj w sezonie są parasole, parę rowerków. Na pewno odrobinę ludzi się kąpie. No ale teraz tutaj jest otwarty bar. Ja i nie chcę, kurde, paradować tu z detektorem przy tych wszystkich ludziach. Mm, jakoś nie czuję tego miejsca, także jadę dalej. Ale ładnie wszystko wygląda, jak jest słoneczko. Już dojechałem do miasta, piękna alejka z palmami. No i plaża. Zaraz idę zobaczyć, ale muszę się szybko napić łyka wody, no bo dość długo jechałem. Z tej perspektywy wam pokażę. Bardzo wysokie palmy. No i miejsce super, ale za mocno wieje i ludzi strasznie dużo. Ja muszę znaleźć jakąś miejscówkę, gdzie sobie zrobię spo-, spokojnie posiłek i może wieczorem poszukam, albo jutro z rana zobaczymy. Dobra, nie będę kombinował z miejscówką.
Taki osiedlowy parking na Park Fortnite był. Wychodzę od razu palmy. No w tym miasteczku to te palmy są naprawdę ogromne. I tam dalej mam jakąś fontannę, jakiś taki plac. No mi, o, kaktusy. No miejsce fenomenalne, pogoda ekstra. Zjem coś i pójdę się przejść na spacer. I mam całą miskę pesto i teraz pytanie, ile taki makaron z pesto z serem kosztuje. A więc mamy tak. Makaron kupiłem za jedno euro i mi starczył na dwa takie posiłki, czyli mamy pięćdziesiąt eurocentów. Ser jakieś euro osiemdziesiąt i sześć plasterków, a tutaj jest jeden plasterek pokrojony, czyli trzydzieści eurocentów dochodzi. Czyli mamy osiemdziesiąt eurocentów. I pesto kupiłem za dwa euro i to pesto no starczy spokojnie na sześć, siedem takich dań, no to powiedzmy tam, no dajmy na to też te trzydzieści eurocentów, to mamy euro dziesięć, czyli tak nawet jakby, jak weźmiemy cztery przecinek dwa razy jeden i jeden, no to mamy cztery sześćdziesiąt dwa, no przyjmijmy tak z górką, z gazem, że to pięć złotych taki posiłek, macie pojęcie? A dobre to, pożywne, także no nie wiem, czy, czy da się taniej zrobić obiad na Vanlife? Napiszcie w komentarzu. Jaki teraz plan? Teraz plan przejść się po okolicy, pokazać wam, jak to wygląda ładnie wszystko. I to mi się podoba. W środku miasta piękne drzewa, palmy, tutaj mały skatepark. No i niedaleko do plaży. No i miejsce, tak jak pisali na Google Mapsach, nie na Google Mapsach, tylko na Park for Night, bardzo, bardzo spokojne. A wiecie, co jest fajne? <laughs> Na przykład to drzewo. Nie wiem, czy to pomarańcze, czy mandarynki. No ale niecodzienny dla mnie widok. Przynajmniej teraz. Pierwszy raz widzę w tym roku takie drzewko. Także może już, no ciekawe, kiedy będzie zbiór, bo tutaj cieplej. Takie bloki. Idziemy na plażę. Ale jest blisko, jakie zarąbiste te palmy. I agawa. Patrzcie, jakie to ma liście. Ci, co tu mieszkają, to się na pewno nie zachwycają, ale mi się tu bardzo podoba taka roślinność. Tu sobie skręcimy Via Venezia, czyli ulica o nazwie Wenecja. No pięknie, tu niektóre powoli budzą się do życia roślinki. Tak, kawałek po obiedzie się przejdę, żeby wam pokazać po prostu no takie miasteczko. Nie za duże, ale już mocno tętniące życiem.
Te palmy jakie ciekawe. Inne niż poprzednie. No i generalnie, będąc samemu, organizuję jakoś ten czas i mówię, taki krótki spacer i zobaczymy, gdzie mnie tutaj uliczki doprowadzą. Ale zarąbiste. Nie mam pojęcia, co to za roślina. Tu w ogóle jakiś stary owoc, ale fajnie wyglądają. Te żółte kwiaty, super. A to chyba, nie wiem, czy to nie jakieś, nie no, kokosy chyba nie stare, ale fajnie to wygląda. I tak w zasadzie tutaj już doszedłem do takiego ala centrum i na wprost mam tutaj dokładnie, nie wiem, z czterysta metrów, metrów plażę. A idę się przejść, zobaczyć jak warunki nad morzem, bo może jutro z samego rana sobie wyjdę, zobaczymy. A miasto, w którym jestem, nazywa się Martinsicuro. No fajnie to wygląda. Jak jutro nie będzie wiało, to na pewno sobie poszukam. Niebo też ekstra. No i plaża Casablanca. Byłem tutaj. Byłem, kojarzę to miejsce. Ale teraz troszeczkę bardziej sobie zwiedzam. O, słoneczko wyszło, a ja się zachwycam tą alejką. No wygląda to fenomenalnie. W ogóle jestem chyba trochę przestarzały. Ja tak się czuję, że kurczę, tyle podróżuję i widzę tylko siebie z kamerą GoPro. Większość influencerów, influencerek tylko z telefonami lata. No ale nie ma co się dziwić. Dobra jakość w telefonach, nie? Ale GoPro moim zdaniem też jest świetne. Tu też wam nagram, bo przy samym wjeździe na osiedle zobaczcie, jak ładnie wygląda taka palma z kaktusem. I w ogóle pięknie jest to zrobione, co? Ale nie wiem, tak jak byłem w Szwecji i w Szwecji czuję się jak ryba w wodzie, tak we Włoszech, no czuję się tak, tak nieswojo trochę, tak trochę inaczej niż w innych krajach. Nie wiem tak jak, jakby wam to porównać, ale tak żeby się zaklimatyzować, to musiałbym tutaj z dwa, trzy, może cztery miesiące. Możliwe, że jak będę wracał do Polski, że wtedy już będę się czuł jak w Szwecji, ale jeszcze co, jeszcze póki co tak się muszę zaklimatyzować porządnie. Dobra, czas wracać do domu. A przeszedłem się, bo jakoś tak kurczę Nie wiem, czy ciśnienie w górach, czy co, ale, ale się tak słabo trochę poczułem i mówię, przejdę się na spacer. A co? Mamy kolejny dzień. No i rzadko w takich okolicznościach wychodzę z auta. Żadnego auta nie ma. Wczoraj było pełno, wszyscy w pracy. Piękny widok, pogoda genialna. Przejadę się teraz na plażę. No i w takich uliczkach, gdzie auta stoją po jednej stronie, takim busem jest no dość duży komfort. Nie jest zbyt szerokie Ducato, także ta wersja L dwa H dwa idealnie się sprawdza do takich wąskich, włoskich uliczek. <laughs> Patrzcie, grzyby pustynne. Yy, tutaj stanąłem. Jest plaża jedna wielka i zobaczę, może znajdę oczami gdzieś wypłukane miejsce. No fale za duże, żeby poszukiwać, ale może na jutro czy coś ogarnę. Podjechałem na kolejną plażę. No tutaj zdecydowanie mniej ludzi, jakoś bardziej mi się tu podoba. Na pewno nie spędzę nocy w takim miejscu, tylko tak jak jest tutaj hotel, jest taka wąska ulica i jest miejsce, żeby zaparkować kampera, nie będzie widoczne z drogi. Tu widzę jakieś, ale fajne szyszki. E, idę na spacer na plażę, korzystam z tej pięknej pogody. No fale jak widzicie są spore, także dzisiaj poszukiwań nie będzie. Jeszcze na chwilę do Lidla podjechałem po te bułeczki. No ulubione moje, jak będziecie we Włoszech to po dziewiętnaście eurocentów i no kurczę <laughs> jakoś, no mi smakują niesamowicie. No i to miejsce jest super. Nie ma tych falochronów, może tu inaczej pracuje. Plaże niesamowicie duże. Co chwila bary, piękne palmy, duże miasto. Także tutaj chyba gdzieś będę koczował, aż nie będzie tak wiało i będę mógł sobie poszukać na spokojnie. Taką mikrobazę sobie <laughs> zrobiłem z tych badyli. Taki widok. Chwila relaksu. Tak sobie idę, idę, patrzę, patrzę. No i... No to nie jest bursztyn. To jest prawdopodobnie jakieś szkło, no ale wygląda fenomenalnie. A tutaj dla znawców butelka po winie. Stara czy współczesna? Jak myślicie?
I co znaczy dobra izolacja w busie? Zobaczcie, dwadzieścia dwa stopnie, gdzie mam pozamykane wszystko. A w momencie, jakbym sobie otworzył okno dachowe, włączył wyciąg powietrza z auta i otworzył to okienko, to nawet w kamerze powinniście już usłyszeć, jak tutaj wiatr zasuwa. No jest to absolutnie fenomenalna sprawa, a jeszcze tamto okno jakbym otworzył, to już w ogóle jest przewiew, także no nie wiem, bo wieje ogólnie na zewnątrz, ale podejrzewam, że może być w słońcu dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, także no fajnie, że ten bus no jest totalny game changer, jeżeli chodzi o Fiata Dobla Ducato i najważniejsze, jeżeli chodzi o detektory metali, bo dlaczego mi się zalewały? Dlatego, że po wyjściu ze słonej wody, nawet jak opłukałem detektor i położyłem we Fiacie Doblo na przednim siedzeniu, no to co się działo? Temperatura w Doblo ponad pięćdziesiąt stopni często była wewnątrz. No i przez to się rozszczelniało. A tutaj w Ducato, no to maksymalnie może będę miał trzydzieści, ciut ponad trzydzieści, a detektor zawsze w tym pojemniku będzie pod łóżkiem, gdzie będzie te pięć stopni chłodniej. No i w ten sposób nie powinien mi się zalać. Mam taką przynajmniej nadzieję. Założyłem krótkie spodenki i teraz tak, tutaj klej dwuskładnikowy mi się kiedyś wylał. Jak widzicie, twarde to jest cholerne, cholernie i mnie w nogę kuje i muszę coś z tym zrobić. E, ponieważ mam ten zestaw e, do szycia, to postanowiłem, że tutaj wytnę ten kawałek i coś wszyję. Tylko muszę pomyśleć co, żeby to było w miarę ok. No ale muszę to wyciąć, bo zaraz idą bardzo ciepłe dni, a spodenki takie fajne, bo jest kieszeń, także kluczyki, portfel mi nie wypada. No i dotąd bardzo, bardzo wygodne. Właśnie robię trening i tutaj mi brakuje czegoś, żeby móc na triceps ściągać gumę. Mam taki króciec, tak go sobie przyczepię i tutaj dam od góry wkręta i będzie trzymało. No, coś takiego wyszło. Tutaj nie ma dużego nacisku, po prostu delikatnie przytrzymu-, przy-, przytrzymywana jest ta guma. No, najważniejsza rzecz, że działa. W ten sposób idealna sprawa. Tego mi właśnie brakowało. Kiedyś znalazłem coś takiego i teraz, teraz może się przyda. Wytnę tą twarz i ta twarz akurat powinna tutaj ładnie zakryć. E, także widzimy się, jak już to zszyję. Trochę zmieniłem pierwotny plan. Praktycznie nie widać, bo czarna nitka, zobaczcie.
Dałem w ten sposób i to szorstkie całe, co było od spodu, teraz mi nie uwiera, także po temacie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego szyję zamiast kupić jakieś nowe spodenki. No jestem tak nauczony, że naprawiam rzeczy, a nie wywalam. E, wieje strasznie i tutaj przez to, że auta przejeżdżają obok mnie, strasznie telepie busem, także zmieniam miejscówkę, żeby zjeść sobie na spokojnie posiłek. Dosłownie dwieście metrów przejechałem, mam super miejscówkę, ale nie nagrywam z zewnątrz busa, bo dzisiaj jest taki wiatr, że po prostu no nie idzie, e, nie idzie nagrywać czegokolwiek. Wiem, wiem, nie powinienem, ale tak lubię słodycze, że głowa mała. Takie karmelki kupiłem, już spra- sprawdziłem, smakują jak te Werther's Original. Bardzo zbliżony smak, a cena no nie, nie są takie drogie, tam ciut ponad chyba euro dziewiętnaście, coś takiego. I tutaj z miodem, czyli z czymś, co dwadzieścia trzy procent di miele. Zobaczymy, czy dobre, ale to po obiedzie, bo teraz czas na obiad. A dzisiaj na obiad gulasz. Ostatni słoiczek mi został, także połowa dzisiaj, połowa jutro. I dwie te bułeczki, które um, kupiłem, te malutkie z masełkiem. W drugim miesiącu van life'u zbieram wszystkie paragony. No i zobaczę realnie pod koniec miesiąca, ile wydałem na jedzenie we Włoszech. Dobrze, w tym odcinku to już wszystko. Niewiele się działo, no ale teraz jak nagrywam daily vlogi, no to nie zawsze będą jakieś cuda niewidy. Jedne dni będą bardziej ciekawe, inne mniej. No i mam nadzieję, że już niebawem wrócę do poszukiwań, że będą dobre warunki, no bo teraz nie ma co ukrywać, kilka dni w ogóle nie było poszukiwań, duże falowanie i poczułem dokładnie to, co El Pirata Croata w Turcji, który w ciągu miesiąca nurkował chyba siedem czy osiem razy. No, taki to jest okres. Wiadomo, w lato fajnie, bo już morze jest spokojne, ludzie gubią na bieżąco, jest wszystko fajnie, ale teraz w tym okresie przedsezonowym jeszcze to morze dość mocno figluje. Także jak się podobało, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!